Hejka, hejka moi kochani, dziś jestem na różowo, chcę być tak troszeczkę lajtowo, chcę dla Was nagrać też lajtowy odcinek dzisiaj i postanowiłam, że dzisiaj nagram o książce wydawnictwa Bookend pod tytułem Być jak Ingrid. Myślę, że jesteśmy dzisiaj wyborami atakowani i dlatego postanowiłam nagrać lajtowy odcinek. Dzisiaj jeszcze kończyłam tę książkę, więc można powiedzieć, że jest świeżo za mną, słychać śpiew ptaków, więc stwierdziłam, że nikomu nie będzie przeszkadzał ten śpiew ptaków. Teraz jest piękna pogoda, słoneczko, jest czas przed wyborami i myślę, że chcę też powiedzieć o książkach, które są poprawne, czyli pomiędzy beznadziejnymi historiami z Wattpada do książki, które są pośrodku, takie, którym nie można niczego zarzucić generalnie. Agata Bizuk, kim jest w ogóle Agata Bizuk? Jest oczywiście panią od HR-u, rocznik 81, emigrantka, choć tylko ciałem, bo duchem zawsze w Polsce, z wykształcenia socjolog, a z zawodu HR-owiec. Od zawsze chciała zostać emerytką, na stałe mieszka w Irlandii. W swoim dorobku ma kilkanaście powieści obyczajowych. Jej bestsellerowa rodzinna saga Potomkowie spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem. No jest to, jak widzicie, część sagi Potomkowie. Nie znam do końca tej serii, mam tutaj jeszcze drugą książkę od Agaty Bizuk, którą oczywiście też zrecenzuję. Głodni. Jest to też część z tej serii. Nie, to nie jest część serii Potomkowie, jest to osobna książka. Jak już mówię, nie znam tej serii, ale jak widać nie trzeba. Tutaj to dzieje się w Wałbrzychu. Piękne miasto Wałbrzych, słynące z Zamku Książ. Na temat okładki już mówiłam wielokrotnie, że okładka jest po prostu beznadziejna. Po prostu nie rozumiem idei tej okładki, nie cierpię okładek z twarzą na w ogóle dawanie twarzy. Okej, ta dziewczynka jest ładna, nie wiadomo czy to dziewczyna, czy kobieta, jeżeli to jest Ingrid, to no tak mi w ogóle nie pasuje na tę Ingrid, no może w młodości, ale tytuł też nie do końca do mnie przemawia, dlaczego mam być jak Ingrid, zważywszy na to, że jest to dosyć specyficzna bohaterka. Znaczy to akurat nie jest nic złego, że ona jest specyficzna, ale tak mi jakoś nie pasuje, tak. Więc powieść dzieje się w latach 80. I cóż, i oczywiście tutaj bym bardziej dała tytuł Marzenia Ingrid albo jakiś, jeżeli już mieliśmy się trzymać tego jakiegoś tytułu z tą Ingrid w imieniu, no to bym dała po prostu Marzenia Ingrid albo jakiś sen Ingrid, coś takiego. Też brzmi infantylnie, ale myślę, że lepiej brzmi niż być jak Ingrid.
Bardziej pasuje może do tej książki. Jeśli chodzi o fabułę książki Być jak Ingrid, no to znajdujemy, Agata Bizuk, jest to, wiem, że najnowsza książka wydawnictwa Bookend. Za okładkę odpowiada Justyna Knapik i błagam, nie róbcie nam tego wydawcy. Już wcześniej prosiłam, żeby nie robili takich okładek, nie pozwalali, za takie okładki powinno się karać. Naprawdę, to jest po prostu... Nie wiem, kto się zgodził na taką okładkę. Tutaj widzicie, mamy dla porównania książkę tej samej autorki. No to też nie jest jakaś wybitna okładka, no ale przy tej, no z całym szacunkiem, ta jeszcze ma tutaj takie kolorowe strony. Jest to taki rodzaj książki obyczajowej, lajtowej, taką, którą fajnie wziąć nad morze, na chill, gdzieś wyjazd. Oczywiście w domu też możecie czytać. Jest to taka książeczka, która poprawia humor, która nikomu jak gdyby nie szkodzi, jest taka troszeczkę bardzo realistyczna, dzieje się koniec lat 80. dla górniczego Wałbrzycha jest wyjątkowo trudny. Kiedy cały kraj pokłada wielkie nadzieje w transformacji ustrojowej, otwarciu granic i odzyskanej wolności, mieszkańcy Dolnego Śląska zastanawiają się, czy będą w stanie przetrwać. Nowe władze zdecydowały bowiem o wygaszaniu kopalń. Ingrid, zaradna żona dyrektora jednej z nich, doskonale wie, że idą trudne czasy, a zmiany będą tylko gorsze. Henryk też zdaje sobie z tego sprawę, choć z całych sił stara się zaklinać rzeczywistość. Czy jego brat Antoni, gorliwy komunista, pomoże rodzinie utrzymać się na powierzchni? Jaką rolę w ich życiu odegra przedwojenna willa o uroczej nazwie Wandzia? Autorka po raz kolejny zaprasza do Szczawna-Zdroju, by pokazać historię rodziny Kręciszów. Jesteście ciekawi wcześniejszych losów charyzmatycznej Ingrid, znanej serii Potomkowie? Przeczytajcie zatem, jak to się wszystko zaczęło. Czyli to jest taki sequel, tak? Prequel tej historii, której no nie do końca znamy. Przynajmniej ja nie znam, ale zapewne fani Agaty Bizuk doskonale znają. Jak już mówię, no okładka po prostu straszy. Jest to dla mnie horror, że można już nawet lepiej wygląda, jeżeli już miałoby być, to zdecydowanie lepiej bez tej twarzy. Ja nie lubię w ogóle ani twarzy na koszulkach, ani twarzy na okładkach książek. Jakieś nie przemawiają do mnie te okładki z czyjąś twarzą i po prostu tak już mam. Zwłaszcza, że teraz naprawdę wszystko może wyprodukować twarz na okładkach. Jestem po prostu jakoś, nie jestem fanką takich okładek.
Wracając do treści, no to jest to język sagi, więc jest to język bardzo poprawny, jest to język, jest to fabuła, której też nie można nic zarzucić. Mamy tutaj rodzinę pięcio-, sześcioosobową, bo właściwie Ingrid ma aż czwórkę dzieci, ma przyjaciółkę Jadzię, oczywiście motyw singielki, mamy tutaj motyw Jadzia, która jest singielką, musi być wszędzie singielka, no bo jakże. No i ta Ingrid, która jest matką czwórki dzieci, aż no szanuje kobieta, co jest matką czwórki dzieci. No i oni mieszkają w mieszkaniu, które aż mi huknęła ta książka, więc pomyślcie, jaka ona jest, no, posłuchajcie. Więc w tej książce, no mamy, nie ma tu żadnych ani erotyzmów, przekleństwa może są jakieś, ale generalnie no, jest to książka bardzo łagodna, bardzo taka, no taka właśnie idealna na plażę, żeby się już całkowicie tak nie zagłuszać historiami z Wattpada. Jest to taka książka, która jest właściwie takim chillem, typowym chillem. No jest to rodzaj książki poprawnej, literatury poprawnej. Jest to taka książka, jak widzicie tutaj autorka pracuje w HR-ze, mieszka w Irlandii. No i dział HR, czyli wiadomo, że jest to jej dodatkowa praca, co nawet zaznacza tutaj w tak, serdeczności wasza Agata. I tutaj nawet zaznaczyła, że kiedy Duns Hauglin, jak zwykle ciemna noc, 24 lutego 2025 roku, godzina 4:04, oby tylko nie zaspać do pracy. No więc moi kochani, nasza autorka, a w ogóle jak Wam się podobają moje włosy, od tego powinnam zacząć, że mam nową fryzurkę. Ale to już wracajmy do tematu, pod koniec poruszę ten temat mojego nowego kolorku. Więc moi kochani, jak Wy, czy czytaliście już książkę Agaty Bizuk, jest to wydawnictwo Bookend. Dziękuję bardzo wydawnictwu za to, że wysłali mi książki, które jeszcze będę recenzować. Dodatkowo czekam na książkę tego samego wydawnictwa, Marty Błoch, influencerki, jak wiecie. Więc tutaj no, jest to książka na pewno ciekawa, na pewno interesująca, pokazuje Wałbrzych. Jak wiecie, Wałbrzych to jest piękne miasto, jedno z najpiękniejszych miast na Dolnym Śląsku. Teren górzysty, gór, pięknych gór Wałbrzych.
Miałam okazję przejeżdżać przez Wałbrzych, to znaczy ogólnie wiele lat temu byłam także w Zamku Książ i tak dalej, i tak dalej. To jest godzina drogi od Wrocławia, więc niedawno, kiedy byłam w Szklarskiej Porębie, mijałam właśnie Wałbrzych. No i mogłam na niego spojrzeć z takiej fajnej perspektywy. Nasi bohaterowie też posługują się językiem śląskim. Tutaj oczywiście jest. Myślę, że też przeczytam fragment, żeby Wam przybliżyć jakoś język. Właśnie ten język taki prosty. Dobrze, rozdział 8. Niby już zaczął się październik, a pogoda cały czas była niemal letnia. W tym roku słońce okazywało się wyjątkowo łaskawe, ale to z kolei mogło zapowiadać srogą zimę. Ingrid zdecydowanie bardziej wolała lata. Śnieg ją męczył i denerwował. I tak nie mieli z Henrykiem źle. Coroczny deputat węglowy pozwalał im nie martwić się opałem, ale samo noszenie wiader z węglem, rozpalenie i sprzątanie tego wszechobecnego bałaganu przyprawiały Ingrid o napady złości, nienawidziła pieca i tego wszystkiego, co działo się dookoła. Wszyscy na jej osiedlu tak mieli, ale zdecydowanie wolała czyste mieszkania z wielkiej płyty, gdzie ciepło było po prostu dostarczane z kotłowni. Ileż mniej byłoby z tym kłopotu. Co prawda Henryk zawsze przekonywał ją, że po pierwsze w wielkiej płycie nie dałoby rady mieszkać ze względu na cienkie ściany, a po drugie opłaty za ogrzewanie zrujnowały już nie jeden budżet domowy, ale Ingrid i tak cichaczem marzyła o życiu bez wilgoci, węglowego pyłu, noszenia wiader i rąbania drewna. A może w tym nowym domu nie będzie pieca? Rozmarzyła się, kiedy w sobotni poranek zbierali się do wyjazdu do Szczawna Zdroju, żeby obejrzeć nieruchomość, którą mieli dostać. Czy to znaczy, że już ci przeszło i nagle zaczęłaś się cieszyć? Henryk powoli oddychał ze spokojem. Wiadomo, że Ingrid spodoba się nowy dom. Kto by o takim nie marzył, to nic, że miał tajemnicę. W dzisiejszych czasach cały świat był tajemniczy, a ci, którzy mieli coś do ukrycia, skrzętnie korzystali z dostępnych możliwości. Potrzeba było tylko czasu, żeby jego żona pokochała ten dom. Oczywiście i tak jak sobie obiecał, nigdy nie powie jej, dlaczego willa Wandzia trafiła właśnie w ich ręce, choć sam bazował jedynie na szczątkowej wiedzy i własnych domysłach, ale im dłużej o tym myślał, tym bardziej przekonywał się, że może wcale nie stało się źle. Dzieciaki rosły i każdy z nich potrzebował swojego kąta. Janusz zapewne niedługo wyjdzie z domu, ale dziewczyny i Robert jeszcze przez jakiś czas z nimi zostaną. Gnieżdżenie się w trzech pokojach było znacznie trudniejsze niż kiedyś, a tam będą mieli luksusek, każde z dzieci będzie mieszkało osobno, a i on, i Ingrid w końcu zdobędą odrobinę prywatności.
Odkąd urodziła się Paula, nie było szans ani na intymność, ani nawet na spokojną wieczorną rozmowę w łóżku. Jak wiecie, tutaj ta willa Wandzia jest oczywiście, wiadomo, tutaj jest takie marzenie tej Ingrid o domu. I wiadomo, że ta willa nie jest otrzymana przypadkiem. Mamy tutaj kopalnię, zamknięcie kopalni, węgiel. Jak wiecie, politycy również wykorzystują temat węgla. Górnicy, którzy mają bardzo niebezpieczną pracę, kontra pan dyrektor, do którego wszyscy mają oczywiście pretensje, bo jak wiecie, bycie dyrektorem kopalni nie jest zapewne przypadkiem zdobyte. Tutaj nasza bohaterka chyba nie pracuje, z tego co przypominam sobie. No, wychowuje czwórkę dzieci, więc tutaj ma to brzemię. No cóż, zawsze podziwiam takie kobiety. Ja jeżeli już bym miała mieć dziecko, to byłoby to jedno dziecko. No i bycie jedynakiem też ma pewne przywileje. <clears throat> I tutaj mamy też pokazane właśnie Wałbrzych, chociaż może trochę mi... O, to jest prequel bestsellerowej serii, prequel, miałam rację. No więc możemy z tego prequela poczytać w sumie dalszą część. Ja tutaj sprawdzę, jakie są dalsze części tej serii. Potomkowie. Zaraz poszukamy. Książki z cyklu Potomkowie, Być jak Ingrid. Skóra na niedźwiedziu, Potomkowie tom pierwszy, Do grobowej deski tom drugi, Gwóźdź do trumny tom trzeci. I tutaj właśnie dziwi mnie to, że tutaj jest taka beznadziejna okładka, no te inne jej okładki, no niestety też nie są najwyższych lotów, przypominają troszeczkę okładki książek dla dzieci. Właśnie jest to taka fajna obyczajówka, taka książka wręcz familijna nieco, którą właśnie można fajnie z rodziną poczytać. Jest to taka książka, do której ciężko się doczepić. Mówię, język jest poprawny, jest fajna opowieść, fajna fabuła, rodzinna. Jest to taka książka, którą można zabrać w góry, nad morze, na przykład w Wałbrzychu można sobie ją poczytać. No jest to taka przyjemna seria.
Tutaj właśnie troszeczkę mi się też kojarzy z Grocholą, z opowieściami Grocholi. No i to przejęcie tej willi, ten nepotyzm, znajomości, wredne przyjaciółki, alkoholizm. No myślę, że tutaj wszystko jest tak zawarte w tej książce i ta książka jest taka jak gdyby skoncentrowana właściwie na tej rodzinie. Myślę, że każdy z nas miałby taką sagę do opisania gdzieś, gdzie byłoby po prostu no, piękna, miła, przyjemna historia. Dlatego polecam Wam tę książkę, jeżeli właśnie chcecie się zrelaksować, a chcecie przeczytać coś wyżej niż historyjka z Wattpada, której niestety jest pełno, czyli życie influencerów, bo wszyscy influencerzy to przecież jest zło. Nie wiem, czy widzieliście dziewczynę influencera. Jak już mówiłam, niedawno miałam okazję oglądać Zły Wpływ. Jeszcze chcę powrócić tutaj do tematu Być jak Ingrid i jednocześnie do relacji w serialu, w serii najnowocześniejszej, nowej Zbudujemy sobie nowy dom, gdzie właśnie zróbmy sobie dom. Prowadzi to Joanna Koroniewska i to dosyć specyficznie pokazuje relacje różnych, mamy różne osobowości i to, że muszą zbudować ze starego domu, uczynić remont. Myślę, że program też ma za zadanie pokazać, że nie trzeba budować nowych domów, że na tych starych można zrobić fajne fundamenty. No jest to też program pokazujący współczesne relacje. Jeżeli chcecie, zrobię na ten temat odcinek. Myślę, że jest to dosyć ciekawe, bo patrząc na te relacje tych par, jak bardzo są różnorodne i to też daje odpowiedź, jak to jest z tym mieszkaniem i myślę, że zrobię po prostu odcinek o tych słynnych mieszkaniach, jak to jest, jakbym chciała sobie kupić mieszkanie, na które oczywiście nie ma możliwości, ponieważ trzeba spełniać warunki, podobnie jak trzeba spełniać tak naprawdę warunki, by zostać rodzicem, by być właśnie matką i tak dalej, żeby po prostu to wszystko się jakoś zgadzało. Więc moi kochani, ja jestem też przewodniczącą, więc w ten weekend czekają mnie mnóstwo obowiązków, które mam nadzieję spełnić obywatelsko, ale nie wracam, nie mówimy już teraz w ten weekend o wyborach, ponieważ jesteśmy nimi wręcz narzucani, agresywnie torturowani wyborami 2025 na prezydenta.
Co do tej książki, więc jeżeli byście chcieli uciec od tematu wyborów, to nic, to kupcie sobie tę książkę, przeczytajcie, jeżeli też znacie poprzednie serie tej książki. A ja wkrótce ocenię także książkę Głodni, którą przeczytam i która jest osobną sagą. Tutaj cena 46 zł i jest to osobna historia, więc tym lepiej będzie mi się to czytało. Ja Was pozdrawiam, życzę Wam pięknego weekendu i zapraszam dzisiaj na live'a o godzinie 18, 19, jakoś tak. Więc moi kochani, buziaczki dla Was, zdrowia Wam życzę, bo zdrowie jest najważniejsze. Nie ma nic ważniejszego niż zdrowie, potem możecie robić resztę. No i kaski też by się przydało mimo wszystko, chociaż żadne pieniądze tak naprawdę nie dadzą nam zdrowia, bo jeżeli mamy być na coś chorzy, to i tak będziemy. I tutaj ja mówię Wam jako nerwicowiec i zalecam wszelkie badania, wszelakie, róbcie sobie, nie bójcie się, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. A ja wracam do pisania i do ogarniania mojej roli przewodniczącej. Jeszcze kawusi nie piłam, bo się skończyła, więc czekam na kawusię. Pa, buziaczki kochani, trzymajcie się, pa.